istnieje zdanie, które gdy wypowiadasz je każdego dnia, zaczyna po cichu zmieniać twoje życie finansowe. To nie jest magiczna formuła ani pusta obietnica. To wibracyjny klucz, połączenie dźwięku, emocji, intencji, zdolne otworzyć drogi, które od dawna były zamknięte. Niewiele osób rozumie prawdziwą moc słowa. Wierzą, że mówienie to tylko sposób wyrażania uczuć, ale w rzeczywistości mówienie to tworzenie. Każde słowo, które wypowiadasz, niesie energię, polecenie, częstotliwość, którą wszechświat rozpoznaje i na którą odpowiada. Być może już to zauważyłeś, kiedy mówisz jest trudno, świat jakby chciał ci to udowodnić. Kiedy mówisz, to nie dla mnie, drzwi się zamykają. Ale gdy zaczynasz mówić odwrotnie, z świadomością, obecnością i wiarą, coś się zmienia. Pole wokół ciebie się zmienia. Twoje ciało reaguje inaczej. Pieniądze, możliwości, a nawet ludzie zaczynają układać się w inny sposób. Dziś odkryjesz zdanie, które może odmienić twoje życie finansowe. Proste, ale pełne celu. Które, powtarzane z intencją, otwiera przestrzeń, by obfitość mogła wejść. Dlatego proszę cię o jedno. Podczas tego nagrania pozwól sobie poczuć. Nie tylko słuchać, ale poczuć słowa, które przez ciebie przepływają. Niech energia, która za nimi stoi, dotknie twojego serca. Bo prawdziwa zmiana nie dzieje się w tym, co słyszysz, lecz w tym, co wibrujesz. Weź głęboki oddech. Wdychaj pomyślność. Wydychaj wdzięczność. To jest twój moment. I od teraz każdy dźwięk, który wypowiadasz, będzie zaproszeniem, by wszechświat sprzysiągł się na twoją korzyść. Czy zauważyłeś, że wszystko we wszechświecie zaczyna się od dźwięku? Zanim pojawi się forma, istnieje wibracja. Zanim powstanie materia, istnieje intencja. A twój głos jest najpotężniejszym instrumentem, jaki posiadasz, by tworzyć swoją rzeczywistość. Dawne tradycje wiedziały o tym. Nazywały słowo świętym, bo rozumiały, że słowo to nie tylko dźwięk, to uformowana energia. A energia kształtuje świat widzialny. Kiedy mówisz, aktywujesz częstotliwość. Kiedy powtarzasz, wzmacniasz ją. A kiedy czujesz to, co mówisz, urzeczywistniasz to. Wielu ludzi spędza lata, próbując zmienić swoje życie. Ale wciąż używają tych samych słów, które stworzyły te same rezultaty. Mówią, nic mi się nie udaje, a wszechświat odpowiada, jak sobie życzysz. Mówią, zawsze tracę pieniądze, a wszechświat potwierdza, tak będzie.
Ale jest coś głęboko wyzwalającego w zrozumieniu, że jeśli stworzyłeś niedostatek słowami, możesz też stworzyć obfitość słowami. Umysł wierzy w to, co powtarzasz. A ciało zaczyna działać zgodnie z tą wiarą. Dlatego, gdy zmieniasz to, co mówisz, zmieniasz też to, co czujesz. A to, co czujesz, zaczyna przyciągać nową rzeczywistość. Powtórz w myślach. Moje słowa mają moc. To, co mówię, tworzę. To, co potwierdzam, przyciągam. Poczuj tę prawdę. Jest prosta, ale głęboka. Pieniądze nie są wrogiem. Obfitość nie jest odległą nagrodą. Są one wibracyjną odpowiedzią na stan wewnętrzny, a ten stan rodzi się z tego, co mówisz o sobie, o życiu i o świecie. Żądaj więc sobie pytanie. Jak ostatnio mówiłem o pieniądzach? Jak mówiłem o sobie? Czy moje słowa otwierają drogi, czy je zamykają? Kiedy zaczynasz obserwować to, co mówisz, zauważasz, że każde zdanie jest jak ziarno. A zbiory zawsze przychodzą z tego, co zostało zasiane. Dziś nauczysz się siać słowa żyzne. Słowa, które kwitną w pomyślność. Słowa, które stają się mostem między tobą a życiem finansowym, jakiego pragniesz. Wszystko we wszechświecie podlega pewnemu prawu. I dobrobyt również ma swoje własne prawo. Nie chodzi tylko o posiadanie pieniędzy, lecz o bycie w harmonii z naturalnym przepływem obfitości. Prawdziwy dobrobyt rodzi się w tobie, a nie na zewnątrz. Zaczyna się jako stan świadomości, poczucie zasługiwania, ciche uznanie, że wszechświat jest hojny i że jesteś częścią tego przepływu. Wielu ludzi wierzy, że musi gonić za pieniędzmi. Ale pieniądze same w sobie są energią. Energii się nie goni, energię się przyciąga. Pieniądze nie przychodzą dlatego, że pragniesz ich z desperacją. Przychodzą, gdy zapraszasz je z równowagą. Wyobraź sobie dobrobyt jak rzekę. Ona zawsze płynie, nieprzerwanie. Ale abyś mógł otrzymać jej wody, musisz otworzyć kanał. Kiedy mówisz, trudno jest się rozwijać, to jakbyś wrzucał kamienie do tej rzeki. Ale kiedy mówisz, otwieram się, by z łatwością przyjmować, przepływ zostaje przywrócony. Wszechświat odpowiada na wibrację, którą wysyłasz. A twój głos jest najbezpośredniejszym kanałem tej wibracji. Kiedy mówisz ze strachu, przyciągasz opór. Kiedy mówisz z wiarą, przyciągasz ruch. Dlatego zacznij mówić o obfitości tak, jakby już była obecna. Nie jako czymś odległym, ale jako żywej rzeczywistości. Powiedz do siebie.
Jestem otoczony możliwościami. Jestem prowadzony przez boską mądrość. Wszystko, czego dotykam, rozkwita, bo moja intencja jest czysta. To nie są tylko piękne słowa, to energetyczne polecenia. Każde słowo to wibracyjne wezwanie. A wszechświat odpowiada na pewność, z jaką je wypowiadasz. Wewnętrzne prawo dobrobytu jest proste. Otrzymujesz to, co uznajesz za prawdziwe. Jeśli uznajesz niedostatek, on staje się rzeczywisty. Ale jeśli uznajesz obfitość, zaczyna się przejawiać. Uznaj więc teraz, w swoim wnętrzu, że obfitość jest czymś naturalnym. Że rozwijać się to nie kwestia szczęścia, lecz dostrojenia. Że nie musisz niczego nikomu udowadniać. Musisz jedynie pozwolić. Poczuj prawdę tego zdania. Pozwalam, by pieniądze swobodnie płynęły w moim życiu. To jest język obfitości, łagodny, pewny siebie i całkowicie otwarty na przyjmowanie. Teraz, gdy rozumiesz zasadę, nadszedł moment, by poznać zdanie, które odmieni twoją relację z pieniędzmi. Zdanie proste, ale potężne. Każde słowo zostało wybrane z intencją. Każdy dźwięk niesie wibrację dobrobytu. Oto to zdanie. Pieniądze płyną do mnie z łatwością, ponieważ jestem stałym źródłem wartości, wdzięczności i światła. Powtarzaj je w myślach, łagodnie, czując znaczenie każdej części. Pieniądze płyną do mnie z łatwością. To nie tylko afirmacja, to pozwolenie. Mówisz wszechświatowi, już nie stawiam oporu przepływowi. Pieniądze nie muszą przychodzić przez ból ani poświęcenie. Mogą przychodzić z lekkością, bo teraz jesteś w harmonii z naturalnym ruchem życia. Ponieważ jestem stałym źródłem wartości, wdzięczności i światła. To najgłębsza część zdania. Nie jesteś tylko tym, który otrzymuje, jesteś tym, który emituje. Jesteś źródłem. Tworzysz wartość. Emanujesz wdzięczność. Promieniujesz światłem. A kiedy wszechświat rozpoznaje to promieniowanie, odpowiada pomnożeniem. Wszystko, co emanuje światłem, przyciąga światło. Wszystko, co tworzy wartość, przyciąga wartość. Wszystko, co wibruje wdzięcznością, przyciąga jeszcze więcej powodów do wdzięczności. Dlatego to zdanie jest kompletne. Łączy dawanie i przyjmowanie. Równoważy to, co materialne, z tym, co duchowe. Jednoczy działanie i wiarę. Powtórz je ponownie, czując, jak każde słowo staje się prawdziwe w tobie. Pieniądze płyną do mnie z łatwością, ponieważ jestem stałym źródłem wartości, wdzięczności i światła.
Zauważ, jak reaguje twoje ciało. Może poczujesz spokój w klatce piersiowej. Albo lekki rozrost oddechu. To twoje pole energetyczne dostrają się do nowej wibracji. To jest częstotliwość obfitości. I teraz jesteś w jej wnętrzu. Jeśli to zdanie porusza coś w tobie, jeśli twoje serce stało się lżejsze, jeśli jakaś część ciebie mówi tak, to jest to. To już czujesz początek przemiany. I możesz teraz zrobić coś prostego, lecz potężnego, aby rozszerzyć tę energię. To nie tylko gest cyfrowy, to gest wibracyjny. Klikając lubię to, wysyłasz cichą wiadomość do wszechświata. Łączę się z tą częstotliwością. Subskrybując kanał, ogłaszasz. Wybieram dalsze rozszerzanie tej energii we mnie. Kropka. A gdy udostępniasz tę wiadomość komuś innemu, stajesz się kanałem obfitości. Pomagasz energii krążyć. A wszystko, co krąży, rośnie. Więc zanim pójdziemy dalej, pozwól sobie zrobić to teraz. Polub, zasubskrybuj, udostępnij. Ale zrób to z intencją. Zrób to ze świadomością. Poczuj, że każdy dotyk, każdy gest jest pełen celu. Bo za każdym razem, gdy pomagasz tej wiadomości dotrzeć do większej liczby ludzi, powiększasz również przepływ dobrobytu, który przepływa przez ciebie. Energia, którą wysyłasz, jest tą samą, która powraca, pomnożona. Teraz weź głęboki oddech. Poczuj lekkość tego, co nadchodzi. Zasiałeś już ziarno. A teraz nauczysz się, jak podlewać je każdego dnia. Aż zakwitnie w pełni. Teraz, gdy znasz już zdanie, nadszedł czas, aby nauczyć się, jak stosować je w sposób praktyczny, potężny i świadomy. Bo słowo ma moc tylko wtedy, gdy używa się go z intencją. A intencja rodzi się z konsekwencji. Przemiana finansowa, której pragniesz, nie następuje w jeden dzień. Dzieje się stopniowo, w ciszy powtarzania, w słowach, które decydujesz się używać, w myślach, które wybierasz pielęgnować. Dlatego chcę poprowadzić Cię przez prosty rytuał, 5 minut dziennie, które mogą całkowicie przeprogramować Twoją relację z pieniędzmi. Wybierz porę dnia, w której możesz być w spokoju. Może to być rano po przebudzeniu lub wieczorem przed snem. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i, jeśli chcesz, włącz delikatną muzykę. Następnie powtarzaj spokojnie i uważnie. Pieniądze płyną do mnie z łatwością, ponieważ jestem stałym źródłem wartości, wdzięczności i światła.
Powtórz zdanie 3 razy. Ale nie tylko ustami, sercem. Wyobraź sobie, że otacza cię złote światło. Wyobraź sobie pieniądze jako energię płynącą do ciebie, łagodnie wchodzącą w twoje życie. Poczuj, że nie ma blokad ani strachu. Jest tylko przepływ. Następnie wyobraź sobie, że to złote światło rozchodzi się i obejmuje wszystko, czego dotykasz: twoją pracę, pomysły, projekty, rodzinę. Wszystko zaczyna świecić energią dobrobytu. Na koniec podziękuj. Powiedz w myślach: jestem wdzięczny, że już teraz prosperuję. Nawet jeśli jeszcze nie widzisz rezultatów, poczuj, jakby już się działy. Bo wdzięczność jest najpotężniejszym magnesem. Powtarzaj ten mały rytuał codziennie. Rano, aby wyrównać swoją wibrację. Wieczorem, aby zakończyć dzień z wiarą i spokojem. Z czasem zauważysz drobne zmiany. Pojawi się nowy klient. Narodzi się nowy pomysł. Otworzy się niespodziewana możliwość. I zrozumiesz, że wszystko zaczęło się w tym samym miejscu, w tobie. Słowa, które wypowiadasz codziennie, są jak klucze. Im częściej je obracasz, tym więcej drzwi się otwiera. A kiedy mówisz z wiarą, wszechświat odpowiada synchronizacjami. Pamiętaj, pieniądze nie są celem, są odbiciem. A kiedy stajesz się lustrem wdzięczności, wartości i światła, dobrobyt nie ma wyboru, musi się objawić. Aby zrozumieć moc tego w realny sposób, wyobraź sobie osobę o imieniu Claire. Przez lata Claire wierzyła, że pieniądze są czymś odległym, trudnym, prawie niemożliwym do zdobycia. Dorastała, słuchając zdań typu: pieniądze nie rosną na drzewach, życie jest trudne, trzeba się napracować, żeby zarobić grosz. I nieświadomie zaczęła powtarzać te słowa. Claire bardzo się starała, pracowała, ale pieniądze zdawały się uciekać jej z rąk. Wszystko szło źle, a ona żyła w strachu, że zabraknie. Aż pewnego dnia usłyszała przesłanie takie jak to. Proste zdanie. Pieniądze płyną do mnie z łatwością, ponieważ jestem stałym źródłem wartości, wdzięczności i światła. Na początku wątpiła, ale postanowiła spróbować. Codziennie rano powtarzała zdanie przed lustrem. Na początku było to dziwne. Ale stopniowo jej emocje zaczęły się zmieniać. Głos stał się mocniejszy. Energia stała się lżejsza. Po kilku miesiącach zaczęło się dziać coś nowego.
Stara klientka wróciła do niej. Wpadła na pomysł nowej usługi. I w naturalny sposób, bez wysiłku, pieniądze zaczęły płynąć. Claire zrozumiała, że zmiana nie była na zewnątrz, była w niej samej. Słowa, które mówiła o sobie, ukształtowały jej przeznaczenie. A kiedy zdecydowała mówić z wiarą, życie odpowiedziało obfitością. Podobnie jak Claire, ty również możesz przepisać swoją historię. Możesz zacząć już teraz, w tej chwili, używać słów na swoją korzyść. Bo wszechświat nie ignoruje pewnego siebie głosu. A życie zawsze nagradza tych, którzy mówią z miłością i pewnością siebie. Teraz zakończmy chwilą ciszy i ponownego połączenia. Zamknij oczy, jeśli możesz. Weź głęboki oddech. Wdychaj przez 4 sekundy. Wstrzymaj na 2. I powoli wypuść. Poczuj powietrze wchodzące i wychodzące, zabierające ze sobą całe napięcie, strach i wątpliwości. Wyobraź sobie złote światło spływające na ciebie, ciepłe, delikatne, żywe. Reprezentuje przepływ obfitości, nieskończoną energię wszechświata. Gdy to światło otacza twoje ciało, powiedz w myślach: uwalniam wszelki niedostatek. Poczuj, jak ciężar znika. Powiedz ponownie: otwieram się na przepływ wszechświata. Poczuj, jak serce się rozszerza. Teraz powoli powtarzaj, z pełną obecnością serca. Pieniądze płyną do mnie z łatwością, ponieważ jestem stałym źródłem wartości, wdzięczności i światła. Poczuj pieniądze nie jako papier lub liczby, lecz jako żywą energię, energię, która płynie, krąży i powraca. Zobacz siebie żyjącego w harmonii z tą energią. Pracujesz z przyjemnością. Otrzymujesz z radością. Dzielisz się z miłością. Wszystko, co dajesz, powraca pomnożone. Wszystko, za co jesteś wdzięczny, rośnie. Wszystko, co mówisz z wiarą, przejawia się. Pozostań przez chwilę w tym stanie pokoju i zaufania. To jest stan prawdziwego dobrobytu, cichy, spokojny i stały. Poczuj, że wszechświat się do ciebie uśmiecha. Bo teraz ty i wszechświat jesteście w harmonii. Aktywowałeś właśnie nową energię w sobie. Energię, która nie zależy od szczęścia, lecz od świadomości. Od teraz każde słowo, które wypowiesz o pieniądzach, będzie wyborem. A każdy wybór tworzy przeznaczenie. Zawsze pamiętaj. Pieniądze są odbiciem twojej wibracji. A twoja wibracja kształtowana jest przez słowa, które powtarzasz każdego dnia. Wybieraj więc słowa, które cię podnoszą.
Mów o dobrobycie z lekkością. Bądź wdzięczny jeszcze zanim otrzymasz. Działaj z hojnością, a zobaczysz, jak wszechświat odpowiada obfitością. Kiedy mówisz z wiarą, wszechświat słucha. Kiedy czujesz to, co mówisz, odpowiada. A kiedy żyjesz tym, co mówisz, cały świat zaczyna reorganizować się na twoją korzyść. Powtórz jeszcze raz, jako ostateczny znak, jako zobowiązanie wobec swojej nowej rzeczywistości. Pieniądze płyną do mnie z łatwością, ponieważ jestem stałym źródłem wartości, wdzięczności i światła.